Witam was wasz Żuk w recenzji nowego filmu z dziedziny Star Treka w ciemność, Into the Darkness. Miałem przyjemność oglądać ten film za darmo. <laughs> Takie moje szczęście, ale przejdźmy do filmu. Według mnie i kilku innych osób, z którymi byłem, 5 osób, w tym jedna dama, haha. I w tym też jednego fana, powiedzmy, Star Treka, takiego umiarkowanego gościu, nie chodzi w kostiumach i tak dalej, po prostu ogląda seriale, oglądał wszystkie filmy i mu się dość podobały. Stwierdziliśmy, krótko mówiąc, za chwilę przejdziemy do szczegółów, film jest dobry, film jest lepszy nawet od jedynki. Film przede wszystkim nie był obciążony przymusem wprowadzenia wszystkich widzów w świat Star Treka, bohaterów i innych przymusowych wydarzeń. No i też oczywiście zabaw z czasem, co odkryłem, że nie wszyscy do końca zrozumieli, też przy okazji dwójki. I opowiem film bez spoilerów, a przynajmniej takich, które absolutnie wam nie popsują zabawy, ponieważ nawet jak jeżeli o czymś powiem, nie będziecie wiedzieli, że to się na przykład będzie działo za chwilę. Mam taką umiejętność magiczną. Więc zacznijmy od bohaterów. Główny aktor raczej nie zmienił swojego poziomu, jeżeli chodzi o grę. Jednak widać pewne silne wpływy reżysera, jeżeli chodzi o pewne sceny. Mała rzecz, która się wam na pewno wrzuci w oczy. Jest kilka, powiedzmy, tkliwych scenek w filmie i każdy główniejszy aktor i inni ronią jedną łzę. Po czwartym czy po piątym razie zaczyna to po prostu wyglądać komicznie. Niestety, kiedy ktoś się smuci. Łaska. Łaska. Wygląda to naprawdę komicznie, szczerze mówiąc. Ale zanim przejdziemy do komizmu, reszta aktorów naprawdę fajnie wykorzystano postacie, które już były usytuowane w tym świecie. Mówię na przykład o Spocku, mój ulubiony aktor, moja ulubiona postać. Naprawdę dobrze wykorzystują postacie, dając im naprawdę dobre teksty, sporo dowcipnych kwestii. Czy też właśnie główny mechanik Scott, czyli Szkot, <laughs> on to jest Szkot, jak się nazywa Scotty, więc łatwo zapamiętać. Lekarz Bones, który często i gęsto marudzi. Naprawdę, naprawdę byłem zaskoczony tym, jak dobrze wykorzystano te postacie.
I naprawdę dano im dobre jednoliniowce. I naprawdę pokazali swój charakter w tym filmie. To muszę przyznać. Naprawdę byłem miło, miło zaskoczony. Jednakże czym byliby aktorzy i ich dowcipne teksty, gdyby nie fabuła? Fabuła naprawdę trzyma poziom, muszę przyznać. Byłem ponownie bardzo zaskoczony tym, że nie wiedziałem dokładnie, co się stanie za chwilę przez większość czasu. To jest dla mnie coś rzadko spotykanego. Szczerze mówiąc, wiele filmów jest dość łatwych do przewidzenia. Spójrzmy na to. Mówię tutaj głównie o filmach sensacyjnych. Bo jeżeli chodzi o komedie romantyczne, thrillery czy horrory, inne sposoby są albo nie są przewidywalne. Bo możemy się na przykład spodziewać, on zginie albo nie zginie. 50% szans, zależy, co sobie wymyślił autor. I chyba że to jest czarny aktor, wtedy zawsze zginie. Takie zasady. Ale muszę przyznać, że było sporo twistów, nawróceń fabularnych. Wiele rzeczy się nie spodziewałem, ale też oczywiście były gigantyczne bzdury, które trzeba zignorować niestety oglądając. Na przykład jest pewna bardzo, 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 bardzo gęsto zaludniona planeta w filmie, która jest bardzo ważna dla floty Federacji i nie pilnuje jej żaden statek kosmiczny. Sami przyznają w pewnym momencie, że wojna z inną rasą jest nieunikniona, jednakże ich planety, która jest bardzo ważna dla nich, nikt nie pilnuje. Nikt, ani jeden statek. I to jest dość takie what the fuck. Poza tym ten statek jest właśnie bardzo blisko planety, nie mają żadnego systemu też obronnego ta planeta, nie ma żadnego statku, więc naprawdę dziwne. Poza tym w pewnym też momencie było za 3 chyba minuty, powiedział, nie wiem czy 3 czy 6 w tym momencie, za 3 minuty oni zaczną strzelać, się włączą system i zginiemy. Cóż, 20 minut później ktoś oglądał za dużo Dragon Balla, jak robił scenariusz. Mówię poważnie, minęło 20-30 minut zamiast tych 3 minut. Dobra, 30 minut to przesada. Minęło 20 minut. To nie są 3 minuty. Naprawdę, to nie są 3 minuty. I bywają takie 3-4 sceny, że po prostu what the fuck, albo zachowują się jak kompletni idioci, właśnie nigdzie nie ma obrony, dlaczego kapitan idzie i tego typu sytuacje. Trochę Star Trekowe, szczerze mówiąc, sytuacje, jeżeli chodzi o fakt, że kapitan wychodzi, albo właśnie Spock. Normalnie to powinny być od tego ludzie, nie? No ale to jest akurat Star Trekowe, takie są normy. Więc do tego się nie mogę przyczepić, ale do obrony planety mogę się przyczepić. Efekty specjalne, jest ich więcej, są, nie mogę powiedzieć, że lepsze, ponieważ tamte też były dobre i te są na tym samym poziomie. Kilka scen jest naprawdę <laughs> ładnych, fajnych, ciekawych.
Kiedy widać element, na przykład był latający pojazd, taki większy, to nie było widać, żeby był jakiś taki sztuczny przesadnie, więc był miły dla oka. Scenerie są różne, więc się też oko nie nudzi. Obce planety, inne statki, Londyn przyszłości, Nowy Jork przyszłości i inna rasa też jest przez chwilę, więc jest co oglądać zdecydowanie. No i jest jeszcze jeden moment, który jest bardzo głupi, ale nie mogę o nim powiedzieć. Też jest pod koniec. Właśnie te wszystkie głupie momenty są w ostatniej 1/3 filmu. Tak jakby nie do końca wiedzieli, jak to wszystko zakręcić sensownie, ale mimo tego wystarczy na chwilę trochę przymrużyć oczy i problemy znikają, jak to zwykle. Muzyka jest dość niezauważalna, nic co by nam specjalnie wpadło w ucho, jednakże spełnia swoją rolę, zdecydowanie. W filmie znalazły się też pewne elementy, które albo rozjuszą do czerwoności fanów Star Treka, albo ich połaskotają gdzie trzeba. A jeżeli ktoś kojarzy tylko główne elementy Star Treka, to ucieszy się z ich obecności. Więc jako że film jest raczej właśnie przede wszystkim wycelowany w normalną publiczność, a nie skrajnych fanów Star Treka, myślę, że to działa. Bo też weźmy właśnie pod uwagę, że cały film jest raczej zbudowany jako film akcji umiejscowiony w świecie Star Treka, a nie film Star Treka z elementami akcji. Ponieważ to nie wypaliłoby w kinie, żeby po prostu na tym zarobić. Ale myślę, że per se film jest dobry, działa, trzyma się kupy <laughs> oprócz tych paru scen i warto go zobaczyć. Jeżeli nie w kinie, to w przyszłości. Na pewno nie będzie to wasz zmarnowany czas. Fajny film science fiction, fajny film akcji, fajny film Star Treka. Ja polecam. Mówił dla was wasz Żuk. Dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa.